Jest takim neutralnym naszym punktem, jeśli chodzi o stół, i musimy go zawsze stawiać nad łyżką. Tak? Czyli jak, jak nie mamy łyżki, bo tak się może zdarzyć, że na przykład nasz gość nie zamówi sobie zupy, wówczas nad nożem y, stawiamy sobie goblet, prawda? I teraz mamy kolejne dwa kieliszki, które są uzupełnieniem naszej zastawy.
Teraz jest białe i czerwone.
Które jest białe, które jest czerwone.
Podejrzewam, że ten węższy jest do białego, ten szerszy do czerwonego.
Tak, a czy wiecie dlaczego?
Bo czerwonego zawsze więcej wchodzi, czy coś.
A dlaczego czerwonego więcej niby wchodzi, a białego mniej?
Bo może jest bardziej le lepszy.
Rzecz gustu, tak? Tu akurat rzecz gustu, o gustach się nie dyskutuje, ale rzeczywiście to jest kieliszek do wina białego, to jest kieliszek do wina czerwonego.
Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych ze Świecia po raz pierwszy w swojej historii zorganizował Festiwal Zawodów. Impreza adresowana do uczniów gimnazjów miała pokazać im, jak wygląda nauka w technikach i szkołach zawodowych, a także zachęcić ich do podjęcia przyszłej nauki właśnie w tych szkołach. Gimnazjaliści mogli wziąć udział między innymi w pokazowych zajęciach dotyczących sterowania linią produkcyjną, demonstracji wykorzystywania maszyn do obróbki metalu, pokazie z obsługi kas fiskalnych, a także rozgrywce przepływów finansowych.